Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj zaprezentujemy Wam dwa kolejne pomysły na prezent dla Waszych klientów. Pierwszym z nich będzie Multitool, a drugim zestaw, w skład którego wchodzi Multitool, latarka oraz bryloczek. Zapraszamy do dokładnych testów. Propozycja numer jeden to Multitool spakowany w czarne, solidne etui z możliwością montażu na pasku. Etui zamykane na klips. W środku znajdujemy solidnie wykonany multitool w czarnym kolorze, który składa się z solidnego ostrza z funkcją blokady odciąganą z boku. Bardzo mi się to podoba, że nóż się przypadkowo nie złoży. Następnie kombinerki, solidne, duże, dobrze trzyma się je w dłoni. Z drugiej strony mamy trzy narzędzia. Po pierwsze płaski śrubokręt z otwieraczem. Następnie trochę szerszy śrubokręt, też z jakąś inną formą otwieracza, tak zakładam. Oraz końcówka, która zwiększa możliwości naszego narzędzia. A jakie zwiększa? Otóż w etui, oprócz samego multitoola, znajduje się taki zestaw dziewięciu bitów. Mamy przeduszkę, którą montujemy w tym miejscu oraz trzy krzyżakowe końcówki, trzy płaskie i trzy końcówki na klucze typu Torsen. Wszystko ładnie do siebie pasuje, nic nie spada. Według mnie świetna propozycja. Propozycja numer dwa to zestaw upominkowy, w skład którego wchodzą trzy elementy. Bryloczek, multitool i latarka. Zobaczmy teraz dokładnie każdy z nich. Przegląd zawartości naszego zestawu zacznijmy od multitoola, który spakowany jest w czarnym etui z możliwością montażu na pasku, zamykany na rzep. Multitool zgrabny, poręczny, zawiera dziewięć różnych narzędzi. Po pierwsze kombinerki, solidne, jak najbardziej na plus. Z jednej strony mamy cztery różne przyrządy. Po pierwsze taka zgrabna podziałka od jeden do sześciu, chociaż nie wiem, po co są te ząbki, bo to nie jest piłka, więc jeśli macie jakieś propozycje, to chętnie poczytam, co to może być. Następnie mamy ostrze. To akurat nie ma takiej blokady manualnej jak pierwszy multitool, ale nie składa się, solidnie się blokuje, więc myślę, że będzie ok.
i dwa precyzyjne wkrętaki, czyli śrubokręt krzyżakowy i tutaj śrubokręt płaski, malutki z funkcją otwieracza. Z drugiej strony mamy po pierwsze pilnik, po drugie, tym razem na pewno to jest piłka, piłka do drewna, bardzo ostra, oraz dwa dodatkowe rozwiązania. Jeden to płaski kluczyk, wąziutki, drugi troszkę szerszy z funkcją otwieracza. Drugim elementem zestawu jest latarka spakowana w takie samo czarne etui jak multitool, możliwość montażu na pasek, zamykanie na rzep. Latarka ma też uchwyt na rękę, żeby jej nie zgubić. Wykonana jest z metalu, bardzo solidna, zasilana trzema bateriami, paluszkami A A A, które wchodzą w skład zestawu. Mamy światło stałe z możliwością jego rozszerzania i zwężania oraz światło pulsujące. Do tego oprócz białego światła mamy z boku czerwony pierścień. Bardzo fajne narzędzie. I jako ostatni, trzeci element zestawu czarny brylok z możliwością znakowania, metalowy, solidny, sporo waży, więc na pewno czuć go w kieszeni. Mam nadzieję, że spodobały Wam się nasze propozycje, które dla Was dzisiaj wybraliśmy. Jeśli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, dzwońcie albo piszcie. Cześć!